Zanim zaczniemy, pomęczę Was chwilę małym wstępem. Otóż pajęczaki, o których dziś mowa, są często obiektem strachu, obrzydzenia i ogólnej niechęci. Chciałbym Was prosić o spojrzenie na te stwory trzeźwym i pozbawionym uprzedzeń okiem. Wśród pajęczaków są oczywiście męczące gnojki jak roztocza, a w szczególności kleszcze i świerzbowce. Jak tylko takie spotkasz, oczywiście lej ile wlezie kijem przez głowotułów. Zbyt często jednak nasza niechęć kieruje się w stronę pająków, kosarzy i innych drapieżników. Zanim zabijesz następnego pająka, pomyśl, że nie zapoluje on już na akurat tego komara, który nie daje ci spać w nocy, albo nie złapie w sieć muchy, która najpierw pobaraszkuje na świeżutkich, cieplutkich, parujących odchodach, by za chwilę wylądować na twoim talerzu z obiadem. No to zaczynamy. To już ostatni film z cyklu o stawonogach. Chciałbym was uszczęśliwić krótką opowieścią o pajęczakach i okrasić ją lekko wijami. Na początek przypomnijmy sobie, co to są stawonogi i kto tu przynależy. Jesteśmy w królestwie zwierząt, w typie stawonogi i gromadzie pajęczaki. Mamy tu jeszcze owady, skorupiaki i wije. W tej dziś nas interesującej gromadzie mamy jeszcze kilka ciekawych rzędów, jak pająki, kosarze, skorpiony czy roztocze. Wszystkie stawonogi mają, jak pamiętacie, segmentowane ciało, chitynowy oskórek i stawy w nogach, ale to już wiecie z poprzednich filmów. Zajmijmy się bohaterami dzisiejszego odcinka. Oto zwierzęta w zdecydowanej większości lądowe, w zdecydowanej większości drapieżne, których wielkość waha się od ułamków milimetra do kilkunastu centymetrów. Niektóre skorpiony potrafią dorosnąć prawie do dwudziestu. Ciało ich podzielone jest na dwie tagmy, czyli części ciała, a mianowicie głowotułów i odwłok. Chitynowy oskórek jest raczej miękki i cienki na odwłoku oraz gruby i sztywny na głowotułowiu. Dodatkowo ku uciesze tych wszystkich, których pajęczaki delikatnie rzecz biorąc niepokoją, Na pajęczakowym głowotułowiu mają gęste chitynowe włoski. Pajęczaki w przeciwieństwie do wcześniej poznanych grup stawonogów nie mają czułków, ale mają cztery pary odnóży krocznych. Odnóża gębowe to szczękoczułki i nogogłaszczki. Te pierwsze służą raczej do ataku, ewentualnie obrony, zaś nogogłaszczki przytrzymują zdobycz i pełnią rolę czuciową. Jeśli chodzi o odnóża odwłokowe, to raczej ich nie ma, a jeśli już są, to u pająków i przekształcone w kądziołki przędne, które produkują pajęczą sieć. A skoro mowa o polowaniu, to musimy się też przyjrzeć odżywianiu tych stworów, bo jest to szalenie ciekawy temat. Po zatopieniu szczękoczułków w ofierze pająk wprowadza do ciała nieszczęśnika jad i ślinę, a pod ich wpływem wnętrze ofiary zmienia się w płynną masę. Pozostaje tylko wessać tę zupkę za pomocą potężnie umięśnionej gardzieli. Taki typ trawienia odbywający się poza organizmem nazywamy trawieniem zewnętrznym. Przyjrzyjmy się teraz kilku wcześniej wspomnianym rzędom pajęczaków. Po pierwsze pająki. Jak widzicie, jest to rząd w gromadzie pajęczaki, zatem każdy pająk jest pajęczakiem, nie każdy pajęczak jest pająkiem. A charakterystykę raczej już znacie: gruczoły jadowe w szczękoczułkach, kądziołki przędne do produkcji sieci, chwytne i mocno unerwione nogogłaszczki. Dalej mamy kosarze, również drapieżniki. Krótkie i owalne ciało, w którym nie widać specjalnie, gdzie kończy się głowotułów, a zaczyna odwłok. Nogi długie. Kosarze nie budują sieci, raczej aktywnie gonią ofiarę. A gdy same poczują się zagrożone, bez żalu odrzucą jedną z kończyn i umkną na pozostałych. Skorpiony na nogogłaszczkach mają wspaniałą broń w postaci szczypiec, a na końcu odwłoka chyba jeszcze wspanialszą kolec jadowy.
Roztocze to bardzo różnorodna grupa. Mają zrośnięty głowotułów z odwłokiem, szczękoczułki przekształcone w narząd kłujący bądź kłująco-ssący i spotkamy tu takich drani jak kleszcze. O kleszczach zrobiłem niegdyś film, o tutaj. Okropnie męczące pasożyty, czyli świerzbowce drążące pod skórą korytarze, czy wywołujące alergię roztocze kurzowe. Także moi drodzy, nie bójmy się pająków. Oczywiście walczmy z pasożytami, oglądajmy się po przyjściu z lasu w poszukiwaniu kleszczy, ale nie bójmy się pająków zjadających większość z uprzykrzających nam życie owadów. Pająki są naszymi sprzymierzeńcami. I na koniec, tak jak obiecałem, jeszcze dwa słowa o wijach. To grupa często pomijana, a szkoda, bo należy tu kilku ciekawych przedstawicieli. Wije mają głowę i segmentowany tułów, jedną parę czułków, kilka par odnóży gębowych. Są zwierzętami lądowymi, ale ponieważ są wrażliwe na wysychanie, lubią raczej wilgotne środowiska, co wcale nie znaczy, że nie znajdziemy jednego czy dwóch przedstawicieli na pustyniach. Większość to saprofagi, czyli organizmy zjadające martwe szczątki. Wśród nich znajdziemy także drapieżniki. Przykładem jest występujący także u nas wij drewniak, polujący na małe owady. Ale najbardziej spektakularnym przykładem jest południowoamerykańska skolopendra olbrzymia, bardzo jadowita, dochodząca do trzydziestu centymetrów. I to by było na tyle na temat stawonogów. Powodzenia na sprawdzianach i do następnego razu.